Siemanko widzowie, znowu ze strony G4SKINS. To jest już trzeci odcinek z tej serii, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, czyli dzisiaj wygrywamy. Wpłaciłem 4 dyszki. No tak w sumie to dwie wpłaciłem, bo dwie dyszki to za friko miałem, ale dobra. Pamiętajcie o kodzie RAFIKOKSI tutaj. Dostajecie wtedy 5% wpłaty i taką skrzyneczkę. A my może polecimy na początku na jakieś bitewki. Skoro mamy 4 dyszki, to możemy lekko zaszaleć. 6 zł polecimy na początek, 3 graczy. Zapowiada się gruby odcinek dzisiaj. I myślę, że dzisiejszy odcinek też właśnie będzie w tym, którym jakąś kostkę chyba wygrywamy dzisiaj. Ale dobra. Zejdźmy na ziemię. Bot Jerry i Henry. Dobra, rozpierdalamy te kurwy jebane w tańcu. Nie pierdolimy się z nimi. O kurde. Jest, jest, jest. I co, znowu? Znowu wygrywamy? Tak jest. Kurwy jebać, mogłem na 4 dać tą bitwę. Tak, 13 złotych. To my jesteśmy 29 złotych. O cię pierdolę, widzowie. <laughs> O Jezusie. Dobra. Dobra, co jest? Czy to się na pewno nagrywa? Tak, ja cię sunę, nie wierzę. Ja nie wierzę, nie? Uff, dobra, nie sprzedajemy tych przedmiotów na razie. O cię sunę. Ach, dobra, czyli ile to jest warte w ogóle wszystko? Zapomniałem już. No, nie pokazuję. Ale dobra. 8 wygranych bitew mamy tylko w sumie, to jest dosyć słabo, to może znowu jakąś wygraną machniemy. Dobra, teraz bym poleciał coś grubego. Nie, a co ja pierdolę, nie będę szalał. To trzeba grać z głową na tych stronkach. Dobra, polecimy na razy 4 tą skrzyneczkę, ona tak oddała. Skin za dwie dychy, z skrzynki za 2 złote, to jest po prostu cud. Ale dobra, Domino, Domino Gamer. Lecimy z nim. Domino Rybicki, walimy go na dziurę. No i easy winek chyba się zapowiada. Chyba. Oj. O Jezu, 50 groszy. Chyba wygrywamy. No, dobra. Co? Kto wygrał?
5,80 to wygraliśmy 2 złote w sumie. Domino rozwalony. Ej nie, to jest odcinek na bitwy. Definitywnie. <clears throat> Może jedno to, jedno to. Jedno to teraz. 8,80. Na dwójkę polecimy na dwójeczkę, widzowie. <clears throat> Sorry za mój głos, ale chory jestem. Ciapaj. Co za ciapak, nie? Dobra. Co jest droższe? 6 złotych, tak jest, kurwa, tak jest. Co się dzieje dzisiaj? Chyba my? Tak jest, kurwa. Jebać tą kurwę pierdoloną. Dzisiaj rozpierdalamy nową stronę jak skurwesyn. Dobrze. Ale 2 złote z 8 zrobił. No my jesteśmy plus 3 złote, 3 ziko przez tą kurwę biedną jebaną. Borussia, jakaś kurwa Borussia Dortmund tam była pierdolona. Dobra, 18 złotych, ja nie wierzę. Ale nie wierzę, że dzisiaj mamy takiego farta, serio. Teraz znowu tą skrzyneczkę. Co tutaj jeszcze możemy... Się nie znam na tych droższych skrzynkach za 10 zł, bo to nie mój budżet. Ale dobra. To, to i to. 10 zł teraz lecimy. Dobra, na dwóch, bo się boję. To jest kurczę budżet już nie wiem. To jest mój tygodniowy budżet na skrzynki. O kurde, UFC David. Dobra, dobra, one moment. Please, please. O, co to jest za gówno? Aha, mamy lepszy stan, ale i tak ta skrzynka kosztowała dużo. Aha, wygrywamy nadal. 20 groszami. Groszymi. Co za gówno leci. Dobra. Co jest droższe? Nasze? Jebać cię, ty cwelu, David. Skaczesz nam na chuju, pizdo jebana. Kurwa, rozpierdoliliśmy dzisiaj tą stronę, że to jest skurwesyn, nie? Dobra. Dobra. To polecimy klasyczkiem, może. Może klasyczkiem jakąś skrzyneczkę otworzymy tym razem. W ogóle expik mi leci, pięknie. Dobra, zobacz. Za 8 zł chyba. A dobra. Teraz tej skrzynki 8 dych zrobiłem. Teraz zarobimy szybko sposób. Tutaj sposób jest taki, dwa famasy lecą pod rząd. Kurde, co jest? Ja dzisiaj mam takiego farta. Czemu ja to tworzyłem tak nienormalnie? Dobra, jeszcze jeden famas niech poleci. Dobra. Lecimy.
Co ty pierdolisz, kurwa? Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Dobra, jeszcze raz. Ale... Dobra, famas teraz poleciał, wyjebane, kurwa. Co ty pierdolisz? Ile mamy siana? Nie, nie wierzę. Gdzie to się sprawdza? Gdzie to się sprawdza? Kurwa, kończę ten odcinek. Ja wiem, że zaraz wszystko stracę, ale... Cholera, jeszcze ta strona się zacina. Nie, widzowie, coś tutaj się... Podkręcony drop chyba nam odpalili w końcu za bycie youtuberem. Dobra, sprzedajemy wszystkie. Ile to jest? 80! Ja pierdolę! Jebać ach, jebać ach. Ile za 95? O kurwa. Dobra, nie, ja to zostawiam. Następny filmik będzie. O ja cię sunę. Ja cię sunę. A wiecie, czemu tak dzisiaj oddało? Tutaj właśnie <clears throat> kod RAFIKOKSI był wpisywany. Ale dobrze widzowie, dobrze widzowie, dobrze. Dobra, to trzymajcie się cieplutko w swoich domkach, uważajcie na powodzie we Wrocławiu. Siemanko i do następnego. Elo.